Wjechałam na podjazd moich rodziców z kremem do opalania i spakowaną torbą. Moja mama otworzyła drzwi i powiedziała, tak naprawdę nigdy nie było cię na liście gości. Uznaliśmy, że poradzisz sobie sama. Uśmiechnęłam się i odjechałam. Tej nocy otrzymałem wezwanie do zapłaty. 5,900 twój udział w lotach i willi. Odmówiłem i wysłałem $1 z notatką. Będziesz miał niespodziankę. 2 dni później moja rodzina krzyczała, gdy zobaczyła mnie na Hawajach. To było jedno z najgorszych przygotowań do podróży, przez jakie kiedykolwiek przeszedłem. Nic nie działało bez zarzutu. Nie mogłam znaleźć klapek. Chociaż przysięgałam, że zostawiłam je w szafie w korytarzu, mój krem do opalania eksplodował w mojej torbie. Musiałam zmienić torbę w ostatniej chwili, gdy zamek błyskawiczny w mojej zwykłej torbie zatrzasnął się, jakby czekał na ten dzień, by się rozpaść. Ładowarka, którą spakowałam, była do starego telefonu i zapomniałam uzupełnić receptę, co oznaczało objazd po drodze. Wszystko, co mogło pójść źle, poszło, ale powtarzałam sobie, że będzie warto. Jechaliśmy na Hawaje, pierwszą rodzinną wycieczkę od lat, tylko nasza piątka, ja, moi rodzice, moja siostra Sara i jej mąż Dan. Rozmawialiśmy o tym od wiosny, a teraz to się działo. Domek na plaży, słońce, coś bliskiego normalności, pomyślałem. Moi rodzice powiedzieli mi, żebym wpadł do nich w nocy, ponieważ nasz lot był wcześnie, to miało sens. Prześpię się na kanapie i razem pojedziemy na lotnisko. Kupiłam nawet kilka przekąsek, by podzielić się nimi podczas lotu. Miałem wszystko spakowane. Krem przeciwsłoneczny już nałożony, bawiłem się w samochodzie. Tryb wakacyjny w pełni włączony. Wjechałem na podjazd, gdy słońce zaczynało się chylić ku zachodowi. Chwyciłem torbę, podszedłem i zapukałem. Moja mama otworzyła drzwi. Nawet nie wyglądała na zaskoczoną moim widokiem. Raczej na lekko zaniepokojoną. Potem mnie uderzyła. Nie było cię na liście gości. Uznaliśmy, że poradzisz sobie sama. Myślałem, że żartuje. Wpatrywałem się w nią, czekając na puentę. Nic. W środku zobaczyłem ich torby ustawione przy schodach. Lodówka, kapelusze przeciwsłoneczne, paszporty na stoliku w korytarzu. Sara i Dan śmiali się z czegoś na jej telefonie w salonie, jakby to była kolejna noc. O czym ty mówisz? Zapytałem. Rzuciła mi takie spojrzenie, jakby próbowała złagodnieć, ale nie miała na to siły. Sara miała ostatnio ciężki okres. Zapytała, czy moglibyśmy zrobić tę wycieczkę tylko dla niej i Daną.
Bez napięcia, bez stresu. Nie dogadywaliście się i szczerze mówiąc, zgodziliśmy się. Chcieliśmy, żeby miała coś spokojnego. Rzucili mnie. Nie z powodu logistyki, nie z powodu błędu, ale jako prezent dla Sary. Jakby wykluczenie mnie było dla niej aktem miłości. Ostatni raz spojrzałem na nią przez ramię. Mój tata był w kuchni odwrócony w drugą stronę, udając, że miesza coś, czego najwyraźniej nie gotował. Nikt nic nie powiedział. Nikt nie ruszył się, by mnie zatrzymać. Więc wyszłam. Po powrocie do samochodu siedziałam tam przez kilka minut. Nie byłam jeszcze zła. Po prostu zawstydzony. Nie tylko za to, że mnie odcięli, ale też za to, że się tego nie spodziewałem. Przez ostatnie kilka miesięcy, za każdym razem, gdy rozmawialiśmy o podróży, było to niejasne. Damy ci znać. Wciąż wszystko potwierdzamy. Myślałem, że są po prostu niezorganizowani, ale nie. Zaplanowali wszystko wokół mnie, nie uwzględniając mnie. Około godzina 22:47 tej nocy dostałem prośbę od mojej mamy. $5100. Twój udział w lotach i willi. Patrzyłem na to, uśmiechając się. Następnie odesłałem $1 z dopiskiem. Będziesz miała niespodziankę. Otworzyłem laptopa. Sprawdziłem numer lotu, który podejrzewałem. Wciąż były wolne miejsca. Zarezerwowałem jedno. Ten sam czas, ta sama bramka. Chcieli, żeby Sara miała spokój. W porządku. Ale nie zamierzałem moczyć się w mieszkaniu przez 5 dni. Podczas gdy oni publikowali selfie z plaży. Znalazłem lepsze miejsce. Prywatna cabana, luksusowa willa, pełny widok na ocean, osobne wejście. Zarezerwowałem wszystko pod ich nazwiskiem i dodałem notatkę do rezerwacji o tym, że rodzina Millerów preferuje wczesne zameldowanie i butelkę szampana. Nie chciałam zemsty. Chciałem też spokoju. Ale mój miał być z lepszym widokiem i kluczem z ich nazwiskiem. Dotarłem na lotnisko wcześnie. Nie chciałem niczego ryzykować, nie w obliczu tego, jak idealnie wszystko się układało. Zaparkowałem nawet na parkingu długoterminowym, jakbym był kolejnym członkiem rodziny wylatującym na tydzień do raju. Miałam na sobie bluzę z kapturem i słuchawki, nie dlatego, że ich potrzebowałam, ale dlatego, że nie chciałam być zbyt szybko zauważona. Wiedziałem, że lecimy tym samym samolotem. Po prostu nie chciałem, żeby jeszcze o tym wiedzieli. Rozpoczął się boarding i zauważyłam ich w pobliżu bramki. Mój tata trzymał swoją zwykłą teczkę podróżną jak aktówkę. Mimo że wszystko jest teraz cyfrowe. Sara miała designerską poduszkę na szyję przewieszoną przez rączkę walizki, śmiejąc się z Danem z czegoś na swoim telefonie.
Moja mama stukała stopą co kilka sekund, sprawdzając zegarek. Poczekałem do ostatniego wezwania do wejścia na pokład, prześlizgnąłem się obok nich w grupie czwartej, podczas gdy oni byli rozproszeni z agentem bramki o miejsce przy oknie. Przeszedłem tuż obok, nikt nie zauważył. To było piękne. Samolot był pełny. Zająłem środkowe miejsce, głową w dół. Przespałem większość lotu i obudziłem się gdzieś nad Pacyfikiem, gdy stewardzi rozdawały drinki. Byli kilka rzędów przede mną, rozmawiając i śmiejąc się, jakby byli już na wakacjach. Kiedy wylądowaliśmy, pozwoliłem im wyjść pierwszym. Wybiegli podekscytowani, gotowi rozpocząć swój rodzinny wypad bez problematycznego dziecka. Nie spieszyłem się, a kiedy wszedłem do strefy przylotów, mój kierowca trzymał tabliczkę z napisem Miller Family. Nawet nie zadawał pytań. Chwycił moją torbę i zaprowadził mnie do czarnego SUV-a z zimnymi ręcznikami i koszem świeżych owoców z tyłu. Nie musiałem nawet dotykać bagażu. Ośrodek znajdował się 20 minut w górę wybrzeża. Technicznie rzecz biorąc była to prywatna posiadłość, oddzielona od głównych hoteli. Moja cabana miała własny basen bez krawędzi, hamak rozciągnięty między dwiema palmami i taras, który otwierał się bezpośrednio na piasek. Zameldowałem się. Personel przywitał mnie słowami: Aloha, pani Miller. Mamy wszystko przygotowane dla pani i pani gości. Przytaknęłam. Dołączą później. To wystarczyło. W międzyczasie wiedziałam, gdzie się zatrzymali. Przyzwoity ośrodek, ale ciasny. Jedna wspólna willa dla całej czwórki. Ograniczony dostęp do plaży, przyjazny dla rodzin, głośny, bardzo publiczny. Tej nocy wybrałem się na spacer w pobliże ich części wyspy, żeby to zobaczyć. Trzymałem się poza zasięgiem wzroku. Ale wystarczająco blisko, by obserwować, jak wchodzą na plażę, wyraźnie czymś poirytowani. Zgadłem, właśnie próbowali się zameldować pod swoim nazwiskiem i powiedziano im, że ktoś inny już zajął dobry pokój. Jeszcze o tym nie wiedzieli, ale to był dopiero początek. Przez telefony, próbując dowiedzieć się, co się stało, a ja byłbym trzy margarity głęboko na leżaku, czytając książkę, której nawet nie planowałem skończyć. Nie próbowałem zrujnować ich podróży, po prostu pozwalałem im poczuć, jak to jest być pominiętym. Pierwszy poranek przypominał coś z broszury. Ocean był cichy. Wiatr wiał tak, jakby został zaprojektowany na ten konkretny wtorek. Nie miałem żadnych wiadomości, żadnych telefonów, żadnego hałasu, tylko talerz tropikalnych owoców, których nie rozpoznałem i szum fal. Po raz pierwszy od dawna nie czułam się, jakbym krążyła wokół czyjegoś życia. O 9 rano zaczęły przychodzić wiadomości. Pierwsza była wiadomość od mojej mamy. Zrobiłaś coś z naszą rezerwacją.
Zignorowałem go. Potem odezwała się Sara. Musimy porozmawiać. Coś dziwnego dzieje się z willą. To sprawiło, że się uśmiechnąłem. Następnie wysłała wiadomość głosową, której nie odsłuchałem. Stało się dokładnie to, czego się spodziewałem. Próbowali się zameldować tylko po to, by dowiedzieć się, że Miller już zajął kabinę przy plaży i nie ma drugiej rezerwacji. Personel powiedział im, że nazwisko zostało oznaczone do odprawy VIP kilka godzin wcześniej. Zostali przeniesieni do pokoju o niższej kategorii, położonego dalej od plaży. Bez widoku, bez dodatków. Była to jedyna dostępna opcja. Byli wściekli. W południe w końcu odebrałem jeden z telefonów mojego taty. Zapytał, czy zarezerwowałem coś na ich nazwisko. Odpowiedziałem, że tak. Zapytał dlaczego. Powiedziałem mu, pomyślałem, że poradzisz sobie sam. Rozłączył się. Spędziłem dzień wylegując się przy moim basenie, zamawiając absurdalne jedzenie tylko dlatego, że było w menu. Dwie kobiety, które poznałem tego ranka na śniadaniu, Cassie i Joy, dołączyły do mnie na drinka. Były z Seattle, przyjechały na wieczór panieński, który został odwołany w ostatniej chwili. Od razu przypadłyśmy sobie do gustu. Nic poważnego, tylko swobodna rozmowa i dużo śmiechu. Zostali do późna. Nie kazałem im wychodzić. Następnego dnia było jeszcze lepiej. Poszedłem nurkować z rurką, podczas gdy oni przepychali się z menedżerami hoteli, próbując ulepszyć lub zmienić obiekt. Wiedziałem, że nie mogą. Każde przyzwoite miejsce było zarezerwowane z tygodniowym wyprzedzeniem. Utknęli w martwym punkcie. Raz minąłem ich na ścieżce plażowej w pobliżu zatłoczonego baru. Sara zobaczyła mnie i odwróciła wzrok. Była w sandałach i wyraźnie spalona słońcem. Ja byłem w okularach i lnianej koszuli, świeżo po masażu. Nic nie powiedziała. Ja też nie. To z tyłu. Oglądaliśmy zachód słońca na pokładzie, a potem wcześniej się rozbiliśmy, po prostu rozciągnęliśmy się, słuchając muzyki i oceanu. Nie czułem triumfu, nie do końca. Czułem się cicho, spokojnie. Jakby wszystko, co nagromadziło się przez lata, zostało uwolnione w ciągu 5 dni ciszy i słonego powietrza. Po powrocie do domu wiedziałam, że będą konsekwencje. Zawsze tak jest, ale na razie to oni byli outsiderami, a ja byłem dokładnie tam, gdzie powinienem być. Czwartego ranka do drzwi mojej cabany zapukał pracownik ośrodka. Myślałem, że to może kolejny powitalny drink lub serwis ręczników, ale zamiast tego wręczył mi kopertę. Nie z recepcji. Powiedzieli, że została dostarczona przez gościa. Na zewnątrz nie było nazwy, tylko numer pokoju nabazgrany w rogu. W środku znajdowała się złożona papeteria ośrodka. 3 zdania napisane odręcznie przez Sarę. To było więcej niż małostkowe.
Wstydzimy się za ciebie. Zrujnowałeś nam wycieczkę. Żadnego przywitania, żadnego imienia, żadnego wyjaśnienia, tylko to. Złożyłam go ostrożnie i wsunęłam pod drinka na stoliku na patio. Jakby to było nic takiego. Nawet nie poczułam złości. Nie tak naprawdę. To było bardziej dziwne niż cokolwiek innego, jakby naprawdę myśleli, że po prostu zniknę i tego nie zauważę. A teraz, kiedy tego nie zrobiłam, stałam się czarnym charakterem, bo nie odeszłam po cichu. Następne kilka godzin spędziłem w mieście z Cassie i Joy. Znalazły wycieczkę łodzią, która była nieco poza radarem, należącą do emerytowanego biologa morskiego, który oferował nurkowanie na rafie małym grupom. Skończyło się na tym, że byliśmy tylko we trójkę. Nurkowaliśmy na zmianę, pływaliśmy z żółwiami morskimi i piliśmy z prawdziwych kokosów. W pewnym momencie Cassie oparła się na pokładzie łodzi i powiedziała, czy tak powinno wyglądać życie? Nie odpowiedziałem, ale wiedziałem, co miała na myśli. Pod koniec wycieczki Joy zrobiła nam zdjęcie, na którym się śmiejemy, ja między nimi, zdjęta koszulka, drink w ręku, ocean w tle. I opublikowała je na Instagramie. Wtedy nawet o tym nie pomyślałem. Po prostu kolejny wakacyjny wybór. Ale to była iskra. Zanim wróciliśmy do Kebani, mój telefon miał 5 nieodebranych połączeń od taty. Potem długa wiadomość. Usuń zdjęcie. To idzie za daleko. Celowo próbujesz upokorzyć rodzinę. Potem Sara, już nawet nie udajesz. Czy to tylko żałosne przedstawienie? I wreszcie od mojej mamy. Wspieraliśmy cię przez lata. Zawsze byłaś inna, ale nigdy nie dałyśmy ci tego odczuć. Nie wiem, co się w tobie zmieniło, ale to jest okrutne. Przeczytałam to ostatnie 2 razy. Wspierał mnie przez lata. Ta linijka odbijała się echem w mojej głowie przez resztę popołudnia. Wspierali mnie. Spędzili lata próbując mnie wygładzić, zignorować rzeczy, które nie pasowały, uczynić mnie małą, by Sara mogła błyszczeć. Tej nocy Cassie i Joy wybrały się do miasta, by sprawdzić bar z muzyką na żywo. Ja zostałem z tyłu. Nie byłem w nastroju. Powietrze było jeszcze ciepłe i poszedłem boso na plażę. Chcąc oczyścić głowę. Gdy zbliżyłem się do krawędzi ośrodka, zobaczyłem kogoś siedzącego na niskim kamiennym murku nad wodą. Dan. Był sam, sączył piwo i wpatrywał się w ocean. Zobaczył mnie, ale się nie wzdrygnął. Po sekundzie uniósł butelkę jak leniwą falę. Zawahałem się, po czym podszedłem do niego i usiadłem kilka metrów dalej. Dan nie patrzył na mnie. Rozwijają się, powiedział. Twoja mama płakała wcześniej. Sara trzaskała drzwiami. Nic nie powiedziałem. Nie spodziewała się, że się pojawisz, dodał. Zdecydowanie nie w ten sposób. Wszyscy myśleli, że będziesz się dąsać w domu. Spojrzałem na niego. Czy poprosiła ich, żeby mnie zostawili? Nie odpowiedział od razu. Pociągnął łyk i powiedział, to był jej pomysł.
Myślę, że zgodzili się na to, ponieważ wydawało się to łatwiejsze niż kolejna kłótnia. Powoli skinąłem głową. Zerknął na mnie. Nie sądzę, że się mylisz. Ale prawdopodobnie nie powinienem tego mówić. Przez chwilę siedzieliśmy w milczeniu. Przypływ pełzał na piasek. Krab przemknął obok nas, jakby nie chciał się w to mieszać. Kiedy wstałem, by odejść, Dan powiedział, będą cię ścigać, kiedy wrócimy. Wiem. Po powrocie do kebani Cassie i Joy leżały zwinięte w kłębek na leżaku, obie na wpół śpiące pod kocem, a z czyjegoś telefonu sączyła się cicha muzyka. Wziąłem butelkę wody z minibaru i usiadłem z nimi na zewnątrz. Joy otworzyła jedno oko, spojrzała na mnie, po czym znów odpłynęła. Odchyliłem się do tyłu i zamknąłem oczy. Niech krzyczą. Niech piszą. Niech się nakręcają. Po raz pierwszy w życiu nie starałem się zasłużyć na miejsce przy ich stole i czułem się lepiej, niż mógłbym sobie wyobrazić. Lot do domu był spokojny. Znów lecieliśmy tym samym samolotem. Całkowity przypadek, ale czułem się jak jakaś pokręcona symetria. Tym razem wszedłem na pokład jako pierwszy. Usiadłem blisko tylnego siedzenia z oknem i słuchawkami z redukcją szumów. Zobaczyłem, jak wchodzą moi rodzice, jego, Sara i Dan, zmęczeni, opaleni i nie odzywający się do siebie. Nie zauważyli mnie. A może zauważyli i po prostu nie chcieli kolejnej sceny. Najdziwniejsze było to, że nic nie czułem. Żadnego zadowolenia, żadnego triumfu, po prostu nic. Patrzyłem, jak zapala się kontrolka pasów i wyglądałem przez okno, aż znaleźliśmy się w powietrzu. Po wylądowaniu zignorowałem ich spojrzenia przy odbiorze bagażu i poszedłem prosto na parking. Nie próbowali mnie zatrzymać. Myślę, że nawet oni wiedzieli, że nie ma już nic do powiedzenia. 2 dni później rozpoczął się odwet. Najpierw SMS od mojej mamy. Zdecydowaliśmy się wstrzymać komunikację na jakiś czas. Emocje są wciąż wysokie. Przekroczyłaś granicę, Ella. Następnie mój tata. Mamy nadzieję, że zastanowisz się nad dokonanymi wyborami i wyrządzonymi szkodami. Ale prawdziwa wiadomość przyszła w formie pieniędzy. Ponownie złożyli formalny wniosek o płatność za pośrednictwem Venmo. 15, 100, loty, willa, cierpienie nie były wliczone. Odmówiłem. Spróbowali ponownie. Ponownie odmówiłem. Wtedy zablokowałem ich oboje. Sara mnie nie zablokowała. Zrobiła coś gorszego. Zaczęła ciągle wysyłać SMS Y. Nie po to, by rozmawiać, ale by prowokować. Mam nadzieję, że twój mały wyczyn był tego wart. Naprawdę myślisz, że to sprawia, że wyglądasz na silną? To żałosne. Zawsze byłeś samolubny. Nie oczekuj, że to po prostu minie. Nie odpowiedziałem. Ani razu. Eskalowała od SMS-ów do wiadomości głosowych, czasami 3 lub 4 z rzędu. W pracy nie wspomniałem o wycieczce. Współpracownicy pytali, jak było na Hawajach, a ja odpowiadałem tylko, cicho.
Właśnie tego potrzebowałem. Nikt nie płakał. Cassie i Joy śledziły mnie na Instagramie. Wymieniłyśmy kilka wiadomości, ale było jasne, że każda z nas pójdzie w swoją stronę i to było w porządku. To, co mieliśmy, było krótkie, proste i dokładnie to, czego potrzebowałem w tamtej chwili. Nic więcej. Tydzień po powrocie dostałam od taty wiadomość e-mail z tematem granice rodzinne w przyszłości. Nie otworzyłem go. Zarchiwizowałem go. Bez względu na to, jaką granicę według nich przekroczyłem, nie byłem już zainteresowany obroną siebie. Podjęli decyzję, by mnie pominąć, by komuś innemu było wygodniej. Podjąłem decyzję, by przestać gonić za ich aprobatą. To proste. Pod koniec tego miesiąca usunąłem rodzinny czat grupowy i usunąłem każde wspólne wydarzenie z kalendarza, które zaznaczyłem. Urodziny, święta, rocznice zniknęły. Cisza nie była smutna. Była czysta. Gdy nadszedł październik, od Hawajów minęły prawie 3 miesiące. Żadnych telefonów, rodzinnych obiadów, meldunków. Nic. Ostatni raz słyszałem głosy rodziców na terminalu lotniska, kiedy śmieli się beze mnie. Ostatni raz widziałam Sarę na ścieżce. Spaloną słońcem i oszołomioną, kiedy zdała sobie sprawę, że jestem w lepszym miejscu niż oni wszyscy razem wzięci. Nigdy nie przeprosili. Ani razu. Po prostu przeszli do tej pasywno-agresywnej kampanii, by całkowicie mnie odstraszyć. Moja mama przestała mnie obserwować we wszystkim. Tata zablokował mnie na Venmo i LinkedIn, co było po prostu dziwaczne. Sara nie zablokowała mnie, ale jej SMS Y przychodziły co kilka tygodni. Za każdym razem w tym samym tonie. Powinnaś porozmawiać z mamą. To zaszło za daleko, Ella. Poważnie. Wciąż zgrywasz ofiarę, CEO. Właśnie nas porzuciłaś. Typowe. Ani razu nie przyznała się do tego, co zrobili. Nigdy nie wspomniała o decyzji, by mnie wykluczyć. W jej mniemaniu to ja byłam samolubna, ponieważ nie zaakceptowałam bycia porzuconą, ponieważ nie poddałam się i nie udawałam, że wszystko jest w porządku, kiedy najwyraźniej nie było. W końcu ją wyciszyłem, a następnie zablokowałem. Nie ze złości, tylko dlatego, że to było męczące. Nie chciała rozmawiać. Chciała zachować złość. Na początku listopada spotkałem Daną na stacji benzynowej niedaleko mojego domu. Był sam. Skinął mi lekko głową, gdy nawiązaliśmy kontakt wzrokowy, po czym minął mnie bez słowa. Nie zatrzymałam go. Nie chciałem. Skończyłem z sięganiem po ludzi, którzy nie wiedzieli, jak trzymać cokolwiek, co nie dotyczyło ich. Kilka dni później dostałem ostatni list od mamy, napisany odręcznie, na całą stronę.
Napisała, że ma nadzieję, że wszystko ze mną w porządku, że nie rozumie, skąd bierze się ten cały gniew, że rozdziera rodzinę. Napisała, że przebaczenie jest nadal możliwe, ale tylko wtedy, gdy się ujawnię i przyznam do mojego udziału w tworzeniu tak paskudnego podziału. Złożyłem go starannie, włożyłem do szuflady obok łóżka i nigdy więcej go nie przeczytałem. To był ostatni raz, kiedy którykolwiek z nich wyciągnął rękę. Nadeszło Boże Narodzenie, a potem moje urodziny. Spędziłem je z kilkoma przyjaciółmi z pracy. Bez dramatów. Bez wymuszonych pogawędek, bez chodzenia na skorupkach. Czasami myślałem o Hawajach. Nie o zemście, nie o drobnej satysfakcji, ale o uczuciu tego pierwszego samotnego poranka, kiedy ocean był spokojny i nikt niczego ode mnie nie oczekiwał. Ten moment, w którym zdałam sobie sprawę, że nie potrzebuję już, by dawali mi przestrzeń, że mogę wziąć ją dla siebie. Nie chodziło o karę, ale o spokój. A spokój, jak się nauczyłam, nie wymaga zrozumienia. Po prostu pozostaje cicho i pozwala wszystkim innym krzyczeć. To ostatnie, co o nich powiem. Nie rozmawiamy już, a ja za tym nie tęsknię. Minął prawie rok. Doszło do tego, że całe tygodnie mijały bez myślenia o nich. Przestałem się zastanawiać, czy się odezwą, przestałem sprawdzać ich imiona w skrzynce odbiorczej, czy też za każdym razem, gdy zabrzęczał telefon. Życie toczyło się dalej. Przeniosłem się bliżej wybrzeża. Zdobyłem więcej niezależnych klientów i w końcu zacząłem znowu spać w nocy. Nie próbowałem niczego odbudowywać. Po prostu zbudowałem coś nowego. Cichego. Normalnego. Mojego. Spotykałam się z kimś. Z Nickiem. Spotkaliśmy się na otwarciu galerii i od razu przypadliśmy sobie do gustu. Nie zagłębiał się w moją przeszłość, a ja jej nie rozładowywałam. Po raz pierwszy od zawsze miałam wokół siebie przestrzeń, która nie wydawała się należeć do kogoś innego. W ostatni wtorek wieczorem, około 8:30, rozległo się pukanie do moich drzwi. Nie spodziewałem się tego. Nie zamawiałem jedzenia i nikt nigdy nie odwiedzał mnie bez wcześniejszego wysłania SMS-a. Założyłem, że może sąsiad czegoś potrzebował lub dostawa trafiła do niewłaściwego mieszkania. Otworzyłem drzwi i stanęła w nich Sara. Wyglądała szorstko. Nie w dramatyczny, rozpadający się sposób, ale w sposób, który mówił, że od jakiegoś czasu nie wygrywała. Włosy miała zaczesane do tyłu. Źle ufarbowane na ciemny kolor i nie miała makijażu. Miała na sobie tę wiatrówkę, którą przysięgam, że widziałem ją na studiach, kiedy wszystko między nami miało jeszcze sens. Przez chwilę żadne z nas nic nie mówiło. Potem spojrzała na mnie i powiedziała: mama jest w szpitalu. Otworzyłem usta, zanim mój mózg nadążył. Co się stało? Atak serca, powiedziała. Łagodny. Powiedzieli, że wyzdrowieje, ale ona prosiła o ciebie. Po prostu tam stałem. Nie ruszałem się. Nie oddychałem przez sekundę.
Nie mogłem sobie nawet wyobrazić mojej mamy w szpitalnym łóżku. Nie dlatego, że wydawała się niezwyciężona, ale dlatego, że w końcu zapisałem je wszystkie w części mojego umysłu, której już nie odwiedzałem. Sara mówiła dalej. Powiedziała twoje imię przed moim, nie taty. Twoje. Nie wiedziałem, czy jej wierzyć. Podała mi złożoną kartkę papieru, tylko jeden wiersz napisany na hotelowej papeterii. Jeśli się pomyliłam, przepraszam. Kocham cię tak czy inaczej. Żadnego podpisu. Żadnych wyjaśnień. To do niej niepodobne. Nie pytałem, czy mówiła poważnie. Nie pytałem, dlaczego teraz. Po prostu wpatrywałem się w kartkę. Wtedy Sara powiedziała coś, czego się nie spodziewałem. Boi się, że nie przyjdziesz, nie dlatego, że jesteś zły, ale dlatego, że myśli, że może już sobie poradziłeś. To była najbardziej szczera rzecz, jaką mi powiedziała od lat, a może nawet od zawsze. I przez krótką sekundę poczułem to. To pęknięcie w murze, który zbudowałem, nie upadek, nie przebaczenie, tylko migotanie czegoś, czego nie chciałem nazywać. Zapytałem, jak się tu dostała. Powiedziała, że wzięła podwózkę. Jej samochód był w warsztacie. Sara, którą znałem, nie dałaby się złapać na podwózkę. Patrzyłem, jak odwraca się i schodzi z podjazdu, nie czekając na odpowiedź. Zamknęłam drzwi i usiadłam w ciemności z notatką w dłoni. Nick napisał do mnie godzinę później, zwykłe, chcesz, żebym wpadł? Wpatrywałam się w ekran, a potem odpowiedziałam. Nie dzisiaj. To był dziwny dzień. Nie pojechałem do szpitala, nie zadzwoniłem do nikogo, ale też nie wyrzuciłem notatki. Wciąż leży na kuchennym stole, złożona, czekając. I na razie to wszystko, co jestem gotowa zrobić.